Urodził Janosch patron nasz, swoimi książkami uczy, bawi nas, cieszymy się. Przyjaźnią, która łączy misia, tygryska, bohaterów książki, wskazując nam, gdzie szczęście znaleźć swoje, nie w Panamie, lecz tam, gdzie miasto twoje. Powiadam, ja ci powiadam, tylko tej Janoscha. Ja ci powiadam, ja ci powiadam.
Szanowni Państwo, drogie, kochane dzieci, witam Was bardzo pięknie w tej sali Kina Roma, bo to jest dla nas ogromne wydarzenie, że Janosh i jego opowiadania i bajki cieszą się tak ogromnym zainteresowaniem ze strony dzieci. Czy lubicie sięgać do książeczek Janoscha? Czy na pewno sięgacie do tych książeczek? No teraz już jestem na pewno przekonany, że rzeczywiście czytacie Janoscha, ponieważ jak widzimy, te książeczki nie tylko uczą nas postępowania, życia, ale i mądrości. I myślę, że te przygody tygrysa i misia mogłyby się tylko zdarzyć w momencie, kiedy dzieci tak chętnie sięgają po opowiadania. I szanowni Państwo, jest to niezmiernie miłe, że książeczki Janoscha znalazły się na liście 100 książeczek zaproponowanych przez Fundację ABC.